Siema, to ja Wiki, a to mój back to school. Na początku pokażemy Wam, jak byliśmy w sklepie. Więc kierunek sklep, to zaczynamy!
DZiKOtv.
Ja to ci wybiorę.
Co robisz?
Wybieram długopisy. To są piękne. Nie wiem, które <laughs> wybrać. Taki piękny.
O, znowu mama wyszła w kadr.
<laughs> Dobra. Jeszcze ten mi wystarczy jeden?
Czuć dwa. No to się kręć, Wiktoria.
Ja już mogę?
No.
No.
Ty głowę w dół, a nie w górę podnosisz.
Tak. No nie mogę tego wybrać.
No dobra, to już mogę zobaczyć.
Ale ja ficiule, jakie...
Pokaż, co wylosowałeś.
Yeah!
<laughs> Fantastic Bombastic.
No weź się kocia pokażę. Ale ładnie. Ładne. Nie wiem, które nożyczki wybrać. Takie są piękne z wzorkami i takie są ładne z wzorkami.
No w sumie jeden rodzaj, tylko dwa kolorki, nie?
I jedne są większe, a drugie mniejsze.
Tu pokazujesz teraz, czy w domu?
W domu.
Co dylemat z folijkami na zeszyty?
Chyba.
Dobra, zobaczymy w domu jednak coś się decydujesz, co? Z ciekawek.
Ale nie wiem, gdzie iść.
No to już takie z folijkami jakby.
Ale szybka jest matematyka. Wybieram taki do religii zeszyt.
Na pewno ten?
Tak. Teraz wybieram taki fioletowy piękny.
A to w kratkę? Czy w kratkę, no?
Tak, no.
To w kratkę musisz 7, jeden w linię. A i do religii, no.
A taki w kwiatki w linię do polskiego.
Masz komplet zeszytów?
Tak, i trochę pozmieniałam.
To wszystkie zmiany pokażesz w domu już, dobra?
Tak.
Dobra.
Kurde, nie wiem, które wybrać, te czy te.
Pokażemy w domu, które wybrałaś?
Tak.
Dobra.
Dwa są piękne te taczki ołówkowe. Tylko tu są więcej fioletowych, a tu są więcej niebieskich.
To które wybierasz?
Fioletowe. Patrzcie, jaki ładny plecak. Mama, patrz. Mamy gościa, bo wcześniej była z nami mama, a musiała pojechać do pracy.
Tak. I patrzcie.
Natka, pokaż plecak, który by tobie się podobał, jakbyś szła do szkoły.
I patrzcie.
No, tylko że Natka jeszcze idzie do zerówki i w przyszłym roku będzie sobie już wybierać, tak? Pierwszą wyprawkę?
No.
Wygniacie do miasta.
Ale ładny ten plecak, taki z mopsem. Z mopsikiem. Dobra, co jeszcze musimy wziąć? Teczkę? Taką.
No zobaczymy co jeszcze.
W tym roku wezmę sobie taką fioletową teczkę plastikową, bo wszystkie w tamtych klasach miałam takie papierowe i już miałam zagięte rogi i jak mi coś się wylało, to mama musiała sobie kupić, albo mama, albo tata musieli mi kupić nową teczkę, bo już była cała mokra.
Papierowe.
A teraz jak się rozleje, to będzie po prostu...
Albo już będziesz na tyle dużo, że już ci się tak często nie będzie wylewać, co?
No tak, ale chcę fioletową.
Chodź.
Pisaki mam.
To co, resztę pokazujemy już w domu?
Tak.
Co wybraliśmy?
Tak, tak, tak.
A teraz idziemy do Maka?
To idziemy
Słyszałeś?
Tak. Jedziemy
do kasy. Tak. Zaczynamy, które zeszyty wybrałam.
To możesz pokazać, jakie masz.
Dobra, ten od religii, ten od informatyki, ten od fizyki,
Do czego? Fizyki.
ten od historii, ten od matematyki. Jakby się przydał do plastyki, to mam, albo żeby wybrać kartę. Taki malutki.
Taki mniejszy do plastyki, bo to raczej nie będzie potrzebne, ale żeby były jakieś zapiski.
16-kartkowy.
Tak.
Do polskiego.
Do muzyki.
No. Do języka angielskiego i to do przyrody.
Przyrody.
No.
I który zeszyt ci się najbardziej podoba?
Mam dwa.
No to pokaż.
Znaczy ten, ten, ten.
Czyli 3.
Tak, a najbardziej mi się wszystkie podobają.
No dobra.
To jak, Wiktoria, stresujesz się, że już teraz idziesz do czwartej klasy?
Nie, ale to dobrze, że te wszystkie moje ulubione koleżanki, że nie zmieniam klasy i mogę z nimi być. Z moimi ulubionymi koleżankami. A i też dziękuję Darliwce, bo na jakimś tam odcinku powiedziała, że wszystkim czwartym klasom trzyma kciuki, żeby się nie stresowały, a ja trzymam też za każde kciuki i dla... No, żeby Oliwii dobrze poszło w trzeciej klasie. W zeszłym roku był motywem przewodnim Stitch. W tym roku, jak się sami zaraz przekonacie, jest kolor fioletowy. Ale najpierw zawołam Anastazję. Anastazja, chodź!
Idę, idę. Co?
Chodź tu.
No. Hejka.
Taki pierwszy długopis. Dwa kleje. Chyba kleje się zawsze przydadzą. Tu jest moja legitymacja. Taka na legitymację.
Tak, na legitymację.
W tamtym roku miałam, ale jedno się zepsuło.
I dała mi.
O, te nożyczki wybrała Wiktoria, bo tam się zastanawiała chwilę.
Bo one są większe.
Podać?
Takie z kropeczkami. Kreduszki.
O, to te zostały wybrane.
Tak. Piórnik. Fioletowy.
No, fioletowe motylki. Już tam trochę pisaczków powkładała.
No. Na zeszyty, żeby po swoje imię podpisać. Co jeszcze kupiłam, ale to nie jest back to school, taki stitchowy.
Znaczy przypniesz sobie do plecaka, tak?
Tak. Tak, tak.
O, kolor został wybrany ten, ołówków.
I te. Tak. Tak, ten jeden chyba sobie wykorzystam, bo on jest taki bardziej różowy, ale też jest fajny.
To możesz oddać siostrze.
No jak będzie się jej podobał, to dam jej.
Tak.
Taka piękna temperówka z królisiem.
No, wiadomo, fioletowa.
Tak, i cyrkiem.
Fioletowy.
Tak.
I na koniec długopisiki.
I długopis fioletowy.
I drugi z maszyny losującej z zamkniętymi oczami. <laughs>
Tak. Ładny jest, ale ta mina jakby była wyprostowana, to by była ładniejsza.
No, jest taka wykrzywiona trochę.
Podać.
Tak, ale jest ładny, jest git, śmieszny. Dobrze, że nie trafiłam takich samolocików.
No, były takie.
Albo tego pistoleta.
To ja ci mogę pokazać moje dzieci do odcinki.
Jasne.
No, pokaż też swoje parę rzeczy, co mamy już do zerówki.
Mój mały kociek do tamtych dzieci.
Zeszycik.
Taki.
Mhm.
Słodki jest.
Moje. Mają łanty.
Farbki.
I to może
Pędzelki.
To ją.
Pędzelki numer 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206.
Bo matka. Bo matę otwieram. Mama o matę.
A to pomadka nie jest do przedszkola, do zerówki.
To jak tu wydać na Były.
A podawam ci.
Podaję.
Podaję ci.
Taki dupowiec do zerówki.
I to też nie jest do zerówki ostatnie, ale...
Nie, to na tonci. Tati na do chyba może być do zerówki.
Papier kolorowy, no.
Tutaj będzie.
I ostatnie.
I to możemy otwierać.
To daję ci do nożyczki.
Tati mamy i tati ciuciti.
No, taki pamiętniczek, że będziesz mogła zapisywać i zamykać sobie na kluczyk.
Tak. Tak, żeby to sobie napicie.
Wiktoria, chyba ty też coś takiego miałeś, jak dobrze kojarzę.
Na kluczyk nie.
Nie?
Na kluczyk nie, miałam taki normalny.
Aha.
Bez kluczyczka.
Nie plec, nie patrzeć.
Dobra, teraz te rzeczy. To ciężkie. Teczusia fioletowa. Fioletowy najlepszy. I blok rysunkowy, znaczy blok rysunkowy.
Idziemy tam.
No dobrze.
I przedostatnia rzecz.
To możesz podać też Anastazji, bo to jest za ciężkie dla niej. Czy da radę?
Da radę. Ej, mnie nie widać.
No, bloki. Czy papier do drukarki. Dwa
Nie też.
A kuku.
arkusze.
A tu.
<laughs>
I co na finał zostaje? Co prawda widzowie, jak już widzieli w sklepie, to...
Worek.
A, jeszcze woreczek. A ty jeszcze jeden masz. Worek.
No taki z rysami. I ostatni.
No to plecaczek, który było widać, jak Wiktoria już się na niego
Fioletowy. <laughs> Na początku.
czai od samego początku. Na koniec cofnęliśmy się po plecak i już od razu
Jestem.
Hejka!
poszła po niego.
To jest fioletowy.
Zamknęłam.
I pokażę, bo on jest fioletowy, jest najlepszy i ma, może mnie chwilę nie widać, ma tu guzik.
Nic nie otworzy tego pulnika.
No to można zapiąć, żeby lepiej się trzymał.
Społam te tucity.
I ma gwizdek.
Połam ten tucity, to nic je nie zajmie.
No i piękny jest ten plecak.
Tylko ty, Anastazja, jak coś chowasz, to żebyś też wiedziała, gdzie chowasz, bo ty tak lubisz
Ma.
Je.
schować i potem nie wiesz, gdzie to jest.
Wiem, ale...
Pokażę wam, jakie mają przegródki.
Aha, nic nie stoczyłam. Nic nie zrobiłam, ale...
Tutaj ma taką na klucze, na telefon i taką malutką bardzo.
To tak na tyle.
No i tu jest jeszcze na boku takie zapięcie, które zabezpiecza, żeby się nie odpinał i w razie jak są większe
To od dwóch stron.
napoje, to jeszcze buteleczkę można złapać.
Tak, ja miałam bardzo dużo buteleczek.
No, bo Wiktoria właśnie nie miała takiego zabezpieczenia i często
Nie miałam tego czegoś i mi butelki spadały.
i te bidony to Wiktoria nieraz dwa na miesiąc potrafiła wymieniać.
No. Dobra.
Tata, nie mogę tu zamknąć.
Druga. Tam są rzeczy z Maka.
No to pokażcie, poszliście po coś z minionków, a tam się okazało, że są jakieś
Maka. Deski.
Hot Wheels Nitro Junior Games.
Musy. I paragon. Dobra, taka kieszonka, duża jest. Czy ona nie jest największa, ani nie najmniejsza. I czekaj, tu są trzy kieszonki. I taka i największa. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj są takie fajne, żeby było wygodnie w plecy. I tutaj ten, takie zapięcie i ten napiweczek.
No.
A na koniec historia, jak poszliśmy do Maka. Na początku była taka kolekcja tych takich minionków. No i chcieliśmy je, ale później zobaczyliśmy, że są te deski.
No nie było już minionków, zostały same deski.
I ja chciałam
I to jeden rodzaj, a drugie to była już deskorolka, hulajnoga, której nie było.
hulajnoga. Hulajnoga była, ale mojej deski fioletowej nie było. Więc szliśmy do tego Maka i tata zobaczył nową restaurację na balony i tata chciał spróbować coś z tego i sobie zamówił. Nam zamówił Maka, a sobie no z tej restauracji
Zmęczyłam się z tym, Boże.
i czekaliśmy i tata sobie sam tak
To jest papaja, papaj, nie wiem, jak to się wymawia. Popeyes się pisze.
i tata sobie zamówił takie frytki z sosem serowym i szczypiorkiem, czyli z cebulką. I to było takie dobre.
No, to minęło.
Jeszcze takie coś, no burgera. I to było takie dobre. I tata mówi,
No burger jest, jak ktoś lubi KFC, to może ja już za dużo KFC zjadłem i mi ten posmakował bardziej, albo po prostu ten jest smaczniejszy niż KFC. A fryteczki już dziewczyny nie chcą Happy Meala, tym bardziej jak będą jakieś całe zabawki, tylko będą wolały sobie wziąć tam te fryteczki z sosem i z szczypiorkiem i lemoniada tam jest też w
no. I tylko te, tak, i
Tata ma ci to
automacie.
lemoniada.
pomoże. To mi...
A tak to napoje z Pepsi w tym Popeyes.
I lemoniada.
Tata, pomóż mi to. To ciebie. To nie można zamknąć.
I bez zabawki, bo ostatnio były też takie pluszanki i po tygodniu albo dwóch tam tygodniach się skończyły. I mamy dwa tylko, cztery z tej kolekcji. Ja dwa i Anastazja dwa.
No co były te Hello Kitty?
Tak.
No tak się... Chcieliśmy uzbierać wszystkie, ale kurde po tygodniu już chyba nie było, bo byliśmy po tygodniu.
O, jedziecie ciecić. Dacie tam na ciebie.
No.
To za ciebie.
No pokaż trochę słuchawki piękne.
O. La. I mój telefon jest maleńki.
A było. A jakie były tylko deski?
O, jedziecie rzeczy. To ja mam otworzyć.
No kurczę.
Różowo-zielony.
Masz zeszyt.
A ja?
Patrzcie, robię sobie trika.
No takie same macie. Bo była do wyboru albo deska, albo hulajnoga.
Patrzcie, robię triczki.
Patrzcie, co ja robię.
Patrzcie, to jest tu.
Zeszyt ci zamknąłem, Anastazja.
O, dzięki.
No fajne, fajne. No. I 12 kolorów jest tych farb.
Aha. Na 12, 18 chyba.
A co jest najlepsze z mojej wyprawki? Plecak i rzeczy fioletowe.
Nie. A moje słuchawki. Na,
Więc mamy bestisowe takie te.
mama, mama.
A i w każdym zestawie, gdzie są te są naklejeczki. I
Ja nie mam, mama, mama,
patrz. Mogę jedną przykleić, tylko która będzie lepsza? Taka zielona czy taka różowa?
To się zastanów i przyklej, to pokażemy.
Tak. A Naska, ja ci tu położę to. Łe.
Dobra, my mamy krótki postój. Dziewczyny wzięły maka, a ja testuję coś nowego. To się nazywa papaj. Te frytki mnie urzekły. Jeszcze nie próbowałem. I takie mięsko w bułeczce. O, i z tego potem ocenimy, jak to smakuje.
Dobra, widzowie, wybrałam sobie takie różowe te koła i te. A można też zmienić na zielone, jak się znudzą. Dobra. A jak tam wasze poszukiwania rzeczy do szkoły? Bo mi tylko brakują już chyba tylko podręczniki, ćwiczenia i farby może? Nie wiem.
Tata, ja tańczę na tańcu?
Chyba tak.
Na tańcu, dobra.
I tu, dobra.
Na tańcu ja tańczę.
A to już kończymy.
Anastazja sprawdza te słuchawki. Widać, że działają.
A będzie
Już wiem, co będzie robiła po odcinku.
to więc w tym odcinku to już na tyle.
Więc w tym odcinku to już na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, a róbcie co chcecie.
Komentujcie, udostępniajcie, a róbcie co chcecie.
Buziaczki, serduszka, pa!
Buziaczki, pa! Pa, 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 ciociaczki, pa, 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 pa. Do widzenia!